Wstałam dzisiaj rano z chęcią zrobienia sobie kawy, co nie? No i staję w kuchni i przeglądam te kubki do tej kawy. Już wszystkie mi się tak znudziły, a kawa to jest taki mój rytuał i ja lubię ją pić z ładnego kubka. Więc idziemy wspólnie po nowy kubek do kawy. Dobra, może uda mi się znaleźć coś takiego jesienno-halloweenowego. Więc tak, pierwsza opcja. Do you like it? Nie, taki średni, moim zdaniem. Dobra, następna propozycja. Taki mumia roku. Spoko, jest duży, dużo kawy się tu zmieści i dużo herbaty, więc spoko. Taki. On już chyba za bardzo, to już chyba nie jest mój vibe. Idziemy szukać. Dobra, idziemy szukać dalej, zanim coś zbije. Dobra, jesteśmy w innej alejce, proszę Państwa. I co my tu mamy? Mamy taki. Spoko, ale nic ciekawego za bardzo. <gasps> O matko, ten jest wspaniały. Tu są grzyby. Ja kocham grzyby. Ale to jest bardziej szklanka niż kubek. O matko. Uwaga. I tu jest taka mini rurę. Nie no, ile on kosztuje? Jeszcze jest na promocji. Dziękuję. To bierzemy, ale szukamy jeszcze kubka, bo to też jest szklanka. Ej, dobra, słuchajcie, miałam już iść do innego sklepu, bo już mi się nic nie podobało. Ale patrzcie, co ja znalazłam przy kasie. No cóż no. You're going home with me.